Siema, z tej strony Sneaker Majsster i to jest kanał o butach. Dzisiaj mam dla Was Jordany szóstki, które są według mnie jedne z najładniejszych, jakie kiedykolwiek w ogóle wyszły. Ja ogółem nie jestem totalnie fanem tego modelu. Jeżeli chodzi o Jordany szóstki, nigdy mi nie było po drodze. Zawsze uważałem ten model za toporny, za bardzo masywny i strasznie kanciaty. Nie podobała mi się cholewka, która w ogóle nie jest aerodynamiczna, nie ma takiego dynamicznego kształtu, tylko jak widać po tych elementach, które są powycinane, no jest ona bardzo kanciata, bardzo toporna i nie za fajnie pasuje według mnie do chodzenia na co dzień na nogach. I bardzo dużo różnych kolorystyk, które wielu uważało za fajne, tak jak na przykład karminy, nie podobały mi się zbytnio. Tak naprawdę jedyne szóstki, które mnie jakoś mocniej przekonały do siebie, to było chyba D M P oraz dwie wersje z Travisem Scottem, które faktycznie fajnie pasowały do tego buta, ale reszta nigdy jakoś bardziej mi się nie podobała, aż do tego momentu, ponieważ ta kolorystyka wygląda naprawdę według mnie bardzo ładnie. A jeszcze przed odcinkiem proszę Was oczywiście o dodanie subskrypcji na kanał, dodanie lajka oraz dzwoneczka, żebyście mieli powiadomienia o wszystkich premierach, które wychodzą, ponieważ teraz jest tego naprawdę bardzo dużo, a tutaj macie dodatkowy odcinek w poniedziałek, ponieważ zazwyczaj odcinki wychodzą we wtorki i czwartki, ale jest tego aż na tyle dużo, że mogę nagrywać prawie codziennie. Wiele osób, kiedy zobaczyło pierwszy raz tego buta, od razu się ucieszyło, ponieważ na Jordana szóstkach bardzo rzadko wychodzą jakieś takie jasne kolorystyki, właśnie szczególnie niebieskie, ponieważ ja sam jakoś nie do końca kojarzę, żeby przez ostatnie chyba dwa lata wyszły jakieś Jordany szóstki, które by miały podobne kolory, a jeżeli ktoś jest fanem takich kolorów, a tym bardziej Jordanów szóstek, no to na pewno od razu się ucieszył. Ale szczerze mówiąc, ja sam pierwszy raz jak zobaczyłem tego buta, aż tak nie byłem podjarany jak teraz w sumie jak go mam w rękach, ponieważ tak czy siak patrzyłem na nie jak na Jordany szóstki, ale w rękach wyglądają bardzo fajnie, głównie z powodu tego, że kolory niebieskie zostały rozmieszczone na materiałach z nubuku, a nie ze skóry, tak jak reszta buta. I tutaj jest to mega plus, ponieważ one wyglądają właśnie na takie gładziutkie. Tu jeszcze nie podoba mi się ta perforowana w ogóle cholewka w te kropeczki, co też totalnie mi to nie pasuje i dlatego w sumie podobają mi się Jordany szóstki z Travisem Scottem, ponieważ tam tego nie ma i wygląda to według mnie lepiej. Tutaj trochę to niszczy tego buta, ale tak czy siak, jeżeli chodzi o tą kolorystykę, no to jest na mega plus. Jeżeli chodzi o jakość tego buta, to jest naprawdę spoko. Jeżeli chodzi o nubuk, nie ma praktycznie żadnych zadarć, nie ma żadnych sznurków wystających. Jedynie co, to może metka z tyłu buta, która jest tutaj zamiast Jumpmana, ponieważ bardzo często Nike wykorzystuje sobie taki zabieg, który zamienia właśnie tego Jumpmana albo Nike Air właśnie na tą metkę, która kiedyś występowała na koszulkach koszykarskich z dołu, na takich retro możecie w wydaniach zobaczyć to. No i to jest także fajny zabieg gdzieś wykorzystywania tego na butach i bardzo dużo ludzi, którzy oglądali kiedyś kosza, na pewno tutaj mają fajny smaczek, który im się spodoba. Ale naprawdę oprócz tego tutaj, że ta zszywka nie jest jakoś tam super dobrze wszyta, ponieważ faktycznie wystają tutaj gdzieś niektóre sznurki, to tak, sam but jest naprawdę całkiem spoko jakościowy. Skóra tego wydania także jest ok i raczej nie ma tutaj większej ilości rzeczy, do których mógłbym się doczepić i tak samo na przykład totalnie nie śmierdzi, jak się go odpakowuje, ponieważ bardzo dużo tych takich większych wydań, właśnie szóstek albo na przykład czwórek czasami też, no po otworzeniu nie pachną zbyt ładnie. Jeżeli chodzi o sam drop, to trzeba przyznać, że dosyć mało osób się nimi zainteresowało na samym początku. Nie spodziewałem się, że będą kosztowały teraz w okolicach tysiąca stu do tysiąca dwustu złotych, ponieważ retail był strasznie wysoki. Retail tych butów to już dziewięćset trzydzieści złotych i szczerze wydaje mi się, że to była główna przyczyna, że bardzo dużo ludzi ominęło tego buta, ponieważ jest to naprawdę bardzo dużo kasy. I jak widzę, jak te retaile się zwiększają i że kolejne Jordany czwórki też mają być mniej więcej po takich cenach i inne wydania, no to coraz to bardziej jestem za tym, żeby po prostu mijać te premiery i wydaje mi się, że coraz to więcej osób też dokładnie tak samo robi. Także podsumowując, sam but bardzo mi się podoba, sama kolorystyka także i jedynym minusem tak naprawdę jest cena tego wydania, że kosztuje aż tak dużo, a nie jest to tak, że jakieś tam super limitowane wydania, które możecie powiedzieć, że wiecie, że wy je macie jedne z, nie wiem, kilku tysięcy albo kilkunastu nawet, tylko jest one zrobione naprawdę w dosyć dużym nakładzie. Wydaje mi się, że na pewno pojawią się gdzieś też w sklepach Nike, jeżeli zdążycie przed resellerami, chyba że są tak ustawione backdoory, że nie dacie rady, ale też Nike i sklepy w Polsce normalnie w galeriach będą miały tego buta. I wydaje mi się, że jeżeli będziecie chcieli go kupić sobie, no to też ta cena nie powinna na razie skoczyć jakoś tam wyżej. Na pewno w jakimś tam dalszym rozrachunku gdzieś ta cena sobie trochę pójdzie wyżej, szczególnie na tych wyższych rozmiarach, ponieważ jak patrzymy na takie kolorystyki, to one zazwyczaj gdzieś tam idą sobie do góry, ale nie powinna to być jakaś tam super, nie wiadomo jaka cena, na którą nie szłoby zapłacić. Także jeżeli chodzi o tego buta, to wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Trochę także na szybko to robię, ponieważ dopiero co wróciłem tutaj do Wrocławia, a dzisiaj chciałem Wam to nagrać, ponieważ mam kolejne przygotowane filmiki na następne dni i następne pary do pokazania, takie jak na przykład kolejna kolorystyka z New Balance dwa tysiące dwa R z Protection Packu. I wydaje mi się, że także warto wspomnieć o tej parce, właśnie o tych Jordanach szóstkach w wersji University Blue, ponieważ one faktycznie według mnie są jedne z ładniejszych, które wychodziły ostatnio, jeżeli chodzi o Jordany szóstki. Ostatnie takie, które by mi się podobały, to faktycznie chyba były D M P, które były chyba już trzy lata temu, wydaje mi się, może nie całe, ale w dwa tysiące dziewiętnastym roku, w takie czarne ze złotymi elementami, a te także wyglądają super, głównie właśnie ze względu na to, że użyto tutaj trochę innych materiałów, ponieważ ja nie jestem ogółem fanem tej bryły, a szczególnie jak ona jest w jeszcze w skórzanej wersji, ponieważ ten but trochę słabo się zestarzał, ponieważ no on ani nie jest za bardzo do chodzenia na co dzień, ponieważ jest właśnie strasznie toporny W porównaniu nawet do dwójek, trójek, czwórek i piątek nawet. Piątki już nawet według mnie lepiej wyglądają. Ani za bardzo do grania w kosza, ponieważ no nie, już sama technologia nie pozwala na to, żeby się jakoś wygodnie w nich grało, żeby one, wiecie, jakoś fajnie się trzymały na nodze i żeby były wygodne do grania w kosza. No ale tak czy siak jest to pewien klasyczek, który bardzo dużo osób lubi. Także dzięki Wam wielkie za odcinek, mam nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia w następnych. Cześć!